Cześć, mam na imię Daniel. Dzisiaj jest to trzeci odcinek. Będziemy otwierać dzisiaj jedno pudełeczko z Trash Pack, czyli ze śmieciaków. W tym pudełeczku są dwa śmieciaki. No to zaczynamy. Akurat nam się takie śmieciaki trafiły. Tu jest jeszcze ulotka. Na tej ulotce jest napisane o śmieciakach, jakie są śmieciaki. Na drugiej stronie tak samo. No i to chyba na tyle w tym odcinku. To do zobaczenia. Cześć. W następnym odcinku będziemy pokazywać karty mojego kolegi. Na razie.